Gmina Miasto Augustów jest gminą miejską położoną w północnej części województwa podlaskiego nad rzeką Nettą. Według legendy Augustów zawdzięcza swoje powstanie pierwszej schadzce Zygmunta drugiego Augusta i Barbary Radziwiłłówny, dla upamiętnienia której król założył w jej miejscu miasto. Augustów rozwijał się prężnie do połowy siedemnastego wieku. Na obszarach Puszczy Augustowskiej owoce najczęściej pozyskiwano poprzez zbieractwo runa leśnego, w tym najwięcej czarnej jagody, która w połączeniu z ciastem pszennym wyborowym dała początek wielkiego lokalnego przysmaku – bułki jagodzianki. Posłuchajmy, czemu augustowskie jagodzianki są tak pyszne i niepowtarzalne.
Wywiad z panem Polikarpem Augustyniakiem, mistrzem w zawodzie cukiernictwo, wielkim propagatorem produktów tradycyjnych, szczególnie augustowskiej jagodzianki. Mam prośbę i pytanie, żeby pan spróbował bardzo krótko powiedzieć o swoich przygodach z jej bułką jagodzianką augustowską. Ile lat, ile lat już zajmuje się pan cukiernictwem?
O rany. Ja wiem, no jakieś około pięćdziesięciu, pół wieku.
Skąd się wziął pomysł na jagodziankę?
I proszę pana, bieda zmusiła, bo przy moim zaczynaniu tej działalności uczniowskiej, bo ja nie mówię indywidualnej, to co, tylko od początku, to nie było żadnych nadzień, żadnych nic, tylko były naturalne, proste owoce wyhodowane u nas w ogrodach i w lasach.
Czy prawdą jest, że ten cudowny smak jagodzianki to jest związany z typową jagodą, którą można tylko w Puszczy Augustowskiej znaleźć?
Jagód jest bardzo dużo, w całej Polsce występują, ale w tak czystych i dobrych lasach jak u nas jeszcze nadal istnieją.
Ale co spowodowało, czy ten specyficzny smak, czy, czy wygląd, czy co, że to właśnie jagodzianka kojarzy się z Augustowem, bo robimy różne wyroby cukiernicze i ciastkarskie, ale to szczególnie jagodzianka jest takim symbolem.
Otrzymać. Tak. Tak, może, no inaczej bym powiedział. Ta jagodzianka powstała nie tak aż tak dawno, bo jagodziankami to zajmowały się panie domu, bo one wymyśliły pierożki z jagodami, bo co miała dać dzieciom, mężowi na obiad, jak był Mówią przednówek. I to był przednówek, nie było nic. A w lesie już się pokazała i poziomka, i jagoda, więc na tym coś musiały wykombinować.
Z, jakby z dostępnych artykułów i, i, i dzieł naszych badaczy kultury i ludności wiemy, że y, wyroby cukiernicze i ciastkarskie to jest koniec dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku. Kiedyś gospodynie się tym nie zajmowały. Natomiast ten wynalazek stał się jakby takim trafionym tematem. I pan, wracając na przykład do Augustowa i myśląc o rozpoczęciu działalności, czy myślał pan już wtedy przy planowaniu o tym, że będę robił tą jagodziankę?
Proszę pana, e, głównym moim celem było właśnie produkcja jagodzianek, ale nie przypuszczałem, że ona dotrzyma się do dnia dzisiejszego, bo uważałem, że jagodzianka to jest sezonowym tylko produktem.
Wszyscy naukowcy i wszyscy profesorowie nauki biznesu mówią, że produkt ma swoją, swój okres życia, że produkt każdy ma czas życia. Co zrobić, żeby takie produkty jak pana jagodzianka miały ten okres życia jakby nieskończony?
Proszę pana, to jest zarazem trudne pytanie i bardzo łatwe. Nie ulegać czasom, ludziom, którzy próbują podrobić to. Trzeba stać, niestety, rok, dwa praktycznie na stratach, ale trzeba ten, tą jakość i te, ten, ten kunszt wykonania tej jagodzianki utrzymać. On kiedyś się chyba powinien odwrócić i zaprocentować.
Jak e, przypomina sobie pan pierwsze jagodzianki sprzed prawie pięćdziesięciu czy pięćdziesięciu lat, czy ona zmieniła swój wygląd?
Na pewno nie. Na pewno nie.
Kto będzie robił dalej jagodziankę w momencie, kiedy już sił nie starczy?
Proszę pana, już jeszcze tam troszkę tej sił pozostało, ale ja mam już dwóch synów mistrzami. Trzeci jest czeladnikiem, ale tych dwóch prowadzą. Jestem...
Czyli cała tajemnica zostaje w, w rękach rodzinnych.
Tak, tak. No, przynajmniej takie mam pragnienie i takie założenia. Ulepszać, udoskonalać zakład, ale ulżyć przede wszystkim, bo to jest bardzo ciężki zawód. O nie, naprawdę jest powiedzenie nawet w piekarnictwie, co się spieszysz, co to piekarnia, zawsze trzeba szybko. I jednej pracy nie można wykonywać. Tu jagodzianka, tu sernik, tu tort, tu rolada, tu makowiec. Cały czas jednej roboty nie można robić, tylko kilka jednocześnie.
A gdybym zapytał, ile w sztukach przez swoje życie zrobił pan takich jagodzianek?
Ojej, jej, wie pan, w tej chwili już wyłysiałem, ale <laughs> chyba tyle, co włosów na głowie. Ośmieliłbym się, że przez całe życie to około <laughs> trzech milionów.
Imponujące, imponujące.
Ja, nie licząc innych rzeczy.
E, chodziło nam o, o te jagodzianki.
O jagodzianki.
E, a może zrobimy kiedyś święto i powinniśmy zrobić trzymilionowe czy pięciomilionowe jagodzianki?
No chętnie, ja, ja podpisuję się.
Dzień dobry, witam serdecznie panią. Mam pytanie, czy ta, jak obserwowałem pracę, czy ta praca pani sprawia przyjemność, czy to jest takie na siłę, bo muszę pracować, zarabiać?
Nie, właśnie sprawia mi przyjemność. Bardzo lubię ten zawód.
Zawód
I w ogóle lubię robić, pracować przy drożdżówce, przy cieście, no, przy, w ogóle przy tym.
nie dałoby się inaczej pracować, jakby się nie kochało tego.
No oczywiście, że tak.
Dlaczego, jak pani sądzi, dlaczego jagodzianka jest taka znana i taka sławna na całą Polskę, jeśli chodzi o jagodzianki z Augustowa?
Bo jest smaczne.
Uważacie, że gdzie indziej w Katowicach nie potrafią smacznej jagodzianki zrobić?
No może i potrafię, ale u nas jest najlepsza.
A gdzie jest ta tajemnica? Skąd ona się wzięła?
Nie, nie ma żadnej tajemnicy. Po prostu to się robi z chęcią to wszystko i może dlatego to dobre, od serca się robi.
Moje spotkanie z bułką, z jagodzianką z Augustowa to jest prawie czterdzieści lat temu. Pierwsza moja praca była w dziale produkcji Wojewódzkiego Związku Gminnych Spółdzielni w Suwałkach z siedzibą w Ełku, w sekcji piekarń. Kierowniczką była pani Łopuszko, a moim opiekunem był pan Stanisław Baklarz. To pan Stanisław zawsze mówił, że najlepsze bułki zwykłe są z piekarni, z piekarni w Ełku, z ulicy, z ulicy Welskiej, e, a najlepsze jagodzianki są w Augustowie. Podczas naszej wspólnej podróży służbowej w Augustowie pan Stanisław zaprowadził mnie do sklepu i kupił jagodzianki z cukierni z pana Augustyniaka. Od tamtej pory zawsze jako przykład jakości i smaku opowiadam w mojej pracy zawodowej o jagodziankach z Augustowa. Jak kiedykolwiek jestem służbowo w Augustowie, zachodzę, zajeżdżam na jagodzianki do cukierni pana Augustyniaka.
Znaczy pierwsza faza, podgrzewanie mleka. Do temperatury około czterdziestu pięciu stopni. O, drożdże do mleka, tak aby tylko nie zaparzyć drożdże. Temperaturę uzyskać w nim, ale drożdże nie mogą być zaparzone.
Odrobinę cukru, żeby dostały drożdże pożywkę, żeby mogły się rozwijać. O, tam na litr wystarczy dwadzieścia deko. O, troszkę mąki lekkiej, jeszcze troszkę, panie Misiu, co? Trochę e, rozczynu zrobimy lekkiego, żeby to szybko... Dobra, dobra, dobra. Żeby szybko zaczęły drożdże rozwijać się i zaczynają rosnąć. Dobrze. To jest tak zwany rozczyn. A teraz, to znaczy to jest pięćdziesiąt procent masła, pięćdziesiąt procent margaryny. To, to nie, nie jest, no na czystym maśle troszeczkę by nam ce, ce, cena by wchodziła, no głównie cena, teraz wchodzi, no, mój syn w Niemczech, największy
Zaciężko. Dodajemy teraz skórkę pomarańczową mieloną.
skórkę, tak, tak, dobrze już, żeby to nie ochładzać, żeby to ciasto to jest tak jak małe dziecko, jego nie można e, do zimnego ochłodzić. To musi być wszystko ciepłe. Jajka z cukrem.
Czyli, czyli dobrze zmieszane, ale nie, nie sprawa napowietrzania, tylko zmieszania.
Tak, tak, bardzo. Odrobinę i to też, też tak.
Cukier czy...
Nie, tylko wanilię. O. Teraz dodajemy jeszcze troszeczkę wanilii. Jeszcze troszkę za...
Jagody są nie tylko pyszne, ale przede wszystkim bardzo zdrowe. To źródło witaminy C, żelaza i potasu. Mają także właściwości antybakteryjne. W następnym odcinku barszcz czerwony zabielany z ziemak.